Witajcie, kochani, witajcie. O, nie bardzo słoneczny dzień, ale mnie jest słonecznie i cudownie, ponieważ właśnie odebrałam swoje okulary przeciwsłoneczne. I powiecie, jak to chyba zakupiłaś, Grace, okulary, a nie odebrałaś. Co z tobą? Zapominasz języka polskiego? <laughs> O, jestem w dobrym humorze. Dzisiaj mamy 22 marca 2023. Tak, odebrałam, ponieważ okulary po raz pierwszy w życiu słoneczne mam ze szkłami przeznaczonymi przez lekarza. Od lekarza, okulisty. Takie i takie szkła. Bardzo słabiutkie, ale jednak, słuchajcie, robi to różnicę. Co to dużo mówić. Ja już w ostatnim roku to zauważyłam. Świetne, piękne okulary przeciwsłoneczne, ale jak było ciemniej, tak jak dzisiaj, ja słabiej widziałam. Musiałam te oczy wysilać. I po wielu latach wreszcie trafiłam do okulisty i on mówi do mnie, no troszeczkę wzrok się jednak pogorszył, niedużo, ale potrzebujesz nowych szkieł. Ja mówię, okej, nie ma sprawy. Więc ten biznes, nie powiem, bo mnie drogo <laughs> kosztuje, ale jednych z tych okularów właśnie są te. I nie wiem jak dla was, ale dla mnie osobiście muszę wam powiedzieć, że ogromnie istotny jest kolor tych szkieł przeciwsłonecznych. Dlaczego? Dlatego, że gdybym miała czarny, fioletowy, zielony Ray-Bans, mają zielony, ciemny zielony, czy jakieś inne szarości, ja od razu wpadam w depresję. <laughs> Nie wolno tam skręcać, ale co się będzie przejmował? Oczywiście, że skręcił. No ale wracamy do tematu. Kiedy mam, tutaj się nazywają one brązowe, brown, ale tak naprawdę dla mnie to są okulary miodowe. A więc ja czuję się szczęśliwa, jak ja je założę. Rozumiecie? Ponieważ cały świat wygląda o wiele lepiej. Więc zwróćcie na to uwagę. Okay? Bo teraz sezon się zbliża. Oczy są ogromnie, ogromnie istotne. I dlatego Nie należy na tym za bardzo oszczędzać. No ja w ogóle na tym nie oszczędzam, tylko trzeba kupić, to trzeba kupić, trzeba nosić i to widzicie, takie, żeby to nie chodziło o to, żeby tylko pięknie wyglądać. Właściwie to był najmniejszy <laughs> warunek. Chodziło o to, żeby oczy były porządnie zasłonięte od słońca i na boki, i tutaj. I ten wspaniały kolor miodowy. Buziaczki, uściski i pa!